Cześć, tu Weronika i witam Was na kolejnym książkowym podsumowaniu roku. Jak zawsze mniej więcej o tej porze zaprezentuję Wam dziesięć książek, które w tym roku moim zdaniem były najlepsze. Oczywiście przyjęłam takie kryterium, że wzięłam pod uwagę tylko te książki, które zostały wydane w Polsce w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Musicie mi jeszcze wybaczyć laptopa w kadrze, ale doskonale pewnie wiecie, że nie chciało mi się przepisywać scenariusza na papier. No i co? Możemy zaczynać. A w tym roku przeczytałam dziewięćdziesiąt dwie książki. Myślę, że jakbym nie miała tak ze dwóch poważnych kryzysów czytelniczych, to bym spokojnie dobiła do tej magicznej setki. W ogóle pamiętacie, jak w zeszłym roku mówiłam wam, że dwa tysiące osiemnasty był dla mnie strasznym rokiem? To dwa tysiące dziewiętnasty był jeszcze gorszy i jedyne co teraz robię, to czekam, aż dwa tysiące dwudziesty całkowicie mnie dobije. No ale przejdźmy może do książek, bo dzisiaj to one są tutaj najważniejsze. A na miejscu dziesiątym mamy Wyspę autorstwa Bryony Pirce'a. Książka wyszła już jakiś czas temu, jednak ja miałam przyjemność ją przeczytać ze dwa tygodnie temu i w sumie na początku nie wiedziałam, czemu w ogóle ją kupiłam. Bo spodziewałam się wielkiego cringe'u i chamskiej zrzynki z Igrzysk Śmierci, ale tutaj bardzo pozytywnie się zaskoczyłam. Gdyż mamy tutaj bardzo ciekawą i na swój sposób nowatorską fabułę, no i to zakończenie. Serio, warto przeczytać tę książkę chociażby ze względu na zakończenie, które nawet mnie zaskoczyło, a to już jest wielki sukces. Miejsce dziewiąte i Pod taflą autorstwa Loulise O'Neill. Umówmy się, w tym roku głównym tematem w książkach były syreny. I do tej pory nie mam pojęcia, czym spowodowany był ten trend, ale chyba najwidoczniej nie jest to aż takie ważne. Nie zmienia to faktu, że Loulise O'Neill nie napisała po prostu kolejnej syrenkowej książki, tylko ukryła pod nią przesłanie. I co więcej, jest to bardzo ważne przesłanie. I to właśnie dzięki niemu myślę, że ta książka tak bardzo się broni. Miejsce ósme należy do Everless autorstwa Sary Holland.
W tej książce przede wszystkim urzekł mnie wykreowany świat. Czas jako waluta jest naprawdę genialnym pomysłem, a przy okazji bardzo prostym, że do tej pory dziwię się, że nikt na to nie wpadł wcześniej. Poza tym tutaj jak zawsze sprawdza się system księżniczkowy, czyli idziemy na królewski dwór. No i wiecie, nie mamy tutaj jednego księcia, ale dwóch. Alice Hoffman i jej Zasady Magii mamy na miejscu siódmym. Wydawnictwo zabrało się za tę książkę trochę nie z tej strony co trzeba, ponieważ Zasady Magii są prequelem książki Totalna Magia, która jest chyba trochę bardziej znana, a w Polsce wyjdzie ona dopiero jakoś w styczniu. Nie zmienia to faktu, że jest to niezwykła książka pełna magii, klątw i rodzinnych tragedii. Mam tutaj wielki ród czarownic, w którym magia przekazywana jest z pokolenia na pokolenie. W ogóle u autorki dostrzegam lekkie pióro i niezwykłą umiejętność do przekazywania historii. Z wielką przyjemnością przeczytałam ten prequel, no i czekam na podstawową książkę. Na miejscu siódmym znajduje się sam król. No i oczywiście chodzi mi tutaj o Instytut autorstwa Stephena Kinga. Oczywiście w książce widać wyraźny wpływ Stranger Things, jednak wizja Kinga na temat dzieci obdarowanych cudownymi zdolnościami jest również genialna. W ogóle wszyscy tutaj porównują tę książkę do kultowej Podpalaczki, jednak ja idę krok dalej i źródło cudownych dzieci widzę już w Carrie. W ogóle mam pewną teorię na temat powiązania Carrie z Instytutem, ale jest to chyba materiał na trochę inny film. Warto jeszcze wspomnieć, że w książce jest pełno nawiązań do popkultury. I gdy w pewnym momencie King zaczął nawiązywać do swoich własnych dzieł, stwierdziłam, że to jest istny geniusz. Na miejscu piątym mamy Pieśń Syreny Aleksandry Christo. Jak dla mnie jest to najlepsza książka o syrenach, która pojawiła się w tym roku. Główna bohaterka jest tutaj najbardziej hmm, konkretna spośród wszystkich syrenek, jakie mieliśmy okazję w tym roku poznać. Chemia pomiędzy naszą syreną a księciem jest naprawdę świetna, a misja, na którą wyruszyli, naprawdę ma sens. No i jeszcze ta wiedźma morska jako cudowny czarny charakter.
Miejsce czwarte i Siedmiu mężów Evelyn Hugo autorstwa Taylor Jenkis Red. Co ja tu będę dużo mówić? Wspaniała książka osadzona w złotej erze Hollywood, czyli w okresie, który w przemyśle filmowym kocham najbardziej. W życiu naszej głównej bohaterki dostrzegam elementy biografii Elizabeth Taylor i Marilyn Monroe. Nie wiem, czy te nawiązania były celowe, no ale sprawiły one, że się uśmiechnęłam. No ale przede wszystkim jest to przewspaniała historia, niezwykle wzruszająca, do której wrócę na pewno jeszcze nie raz. Miejsce trzecie należy do Holly Black i jej Złego Króla. Czy ktokolwiek miał tutaj wątpliwości, że ta książka się pojawi w tym rankingu? Ta trylogia zaczyna być już niemal równorzędna z rywalkami pod względem świętości. Poza tym już dawno nie spotkałam się tak wspaniale... Poza tym już ta... Poza tym już dawno nie spotkałam się z tak wspaniale skonstruowanym światem przedstawionym i tak fantastycznie napisanymi bohaterami. Jestem szczerze zakochana w pisarstwie Holly Black i na żadną książkę już dawno tak nie czekałam jak na Queen of Nothing, która ma premierę w Polsce piętnastego stycznia. No i jeszcze muszę wspomnieć o intrydze, która zawiązała się na samym końcu Złego Króla. Bo była ona po prostu mistrzowska. Więcej takich intryg poproszę. Miejsce drugie należy do Zakonu Drzewa Pomarańczy autorstwa Samanthy Shannon. Jak dla mnie była to najbardziej oczekiwana książka w dwa tysiące dziewiętnastym roku, ponieważ o planach jej wydania słyszałam już dawno, dawno temu. I bardzo się na nią napaliłam, ponieważ usłyszałam, że będą w niej smoki. I tak smoki się pojawiły, ale to nie jest główna zaleta tej książki. Ale zacznijmy może od początku, bo najpierw stra... Ale zacznijmy od początku, bo strasznie mi było trudno przebrnąć przez początek tej historii, gdyż zostajemy wrzuceni już do jakiejś akcji, nie znając żadnych zasad, które panują w tym świecie. Jednak gdy już w pełni zrozumiemy, jakie prawa rządzą tym uniwersum, to wychodzi nam czysta poezja w Klimacie starej szkoły fantastyki. Widać, że książka jest niesamowicie dopracowana i że autorka poświęciła na nią bardzo, bardzo dużo czasu. No i nie zostaje mi nic, jak tylko polecić wam tę książkę z całego serca. No i pierwsze miejsce fanfary zajmuje książka Lepsza niż ja autorstwa Loulise O'Neill. Pierwsza dystopia, z jaką się spotkałam, będąca bardziej w klimacie książek Margaret Atwood niż George'a Orwella. Książka ta nie próbuje być na siłę drugą opowieścią podręcznej, jednak nie zmienia to faktu, że w pełni przekazuje sens poruszanego problemu. Chociaż do tej pory, jak sobie myślę, co oni tutaj robili tym dziewczynom, to mojej wewnętrznej feministce nóż się w kieszeni otwiera. Jak rzadko która powieść, książka ta niesamowicie mnie poruszyła. I mimo że okładka wygląda jak typowa teen drama, to zdecydowanie nią nie jest. Książka Lepsza niż ja autorstwa Loulise O'Neill zostaje najlepszą książką wydaną w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Polecam tę książkę z czystym sercem. Myślę, że raczej nie pożałujecie. No i co? Dzisiaj to by było na tyle. Wesołych świąt i tak dalej. Widzimy się w styczniu. Trzymajcie się. Na razie.